Firmy The Pokemon Company International oraz Millennium Print Group wyprodukowały wewnętrzny film pokazujący, jak projektowane są i drukowane karty Pokémon. Pierwotnie film ten był przeznaczony tylko dla pracowników. Film wyciekł do internetu kilka miesięcy temu, ale już wiemy, że nie zawiera żadnych zastrzeżonych informacji i może ujrzeć światło dzienne. Community Pokémon nigdy nie widziało tak szczegółowego procesu powstawania kart oraz poufnych informacji z etapu produkcji. Lata temu w wywiadach, kiedy to jeszcze Wizard of the Coast zajmowało się produkcją kart Pokémon, mogliśmy podejrzeć urywki z produkcji kart, jednak ten film to kopalnia informacji i ciekawostek na temat kart Pokémon. Cześć, ja jestem Hikomikos i zapraszam na film. The Pokemon Company International otrzymuje listy zestawów od firmy Creatures, twórców japońskich kart TCG. Listy znajdują się w pliku Excel i pokazują, czy karta ma nowy tekst lub grafikę. The Pokemon Company International wprowadza informacje o kartach w nowym pliku Excela, aby utworzyć karty w języku angielskim. Od tego momentu rozpoczynają się prace tłumaczeniowe. The Pokemon Company International używa głównego dokumentu Excela zawierającego tłumaczenia wszystkich poprzednich ataków, abilitek itd., aby sprawdzić pasujący tekst. Starają się, aby tekst karty był jak najbardziej jednoznaczny. Po przetłumaczeniu kart tekst jest dopasowywany do szablonów w pakiecie Adobe Photoshop. Na filmie możemy zauważyć, że The Pokemon Company International używa tych samych skrótów tekstowych, których fani używają do tłumaczenia kart. Karty drukowane są i sprawdzane przez pracowników pod kątem błędów w tekście oraz szablonie. Po zatwierdzeniu kart z zestawu głównego The Pokemon Company rozpoczyna pracę nad kartami Full Art. Muszą stworzyć oni bowiem indywidualne tekstury dla każdej karty Full Art. Jest to spowodowane tym, że nie używają tych samych tekstur co Japonia, ponieważ angielskie karty TCG są drukowane przy użyciu innej technologii. Przetłumaczenie każdego zestawu i stworzenie szablonów kart zajmuje 3 tygodnie. Film przedstawia również procesy projektowania opakowań boosterów kart Pokémon TCG. Możemy zobaczyć projekt z Leafeonem z dodatku Guardians Rising, który ostatecznie trafił do serii Ultra Prism. Finalne nazwy setów kart Pokémon TCG wybierane są spośród prototypowych nazw. Proces tworzenia logo, które trafi na booster, jest bardzo czasochłonny. Widzimy dziesiątki prototypowych wersji loga Ultra Prism, zanim otrzymało ostateczną formę.
Wszystkie zmiany muszą zostać zatwierdzone przez The Pokemon Company International, a zaakceptowane projekty następnie zostają wysyłane do drukarni. Zestaw następnie jest tłumaczony na inne języki, takie jak francuski, włoski, niemiecki, hiszpański, portugalski. Po zakończeniu wszystkich tłumaczeń zestaw plików nagrywany jest na płytę CD i wysyłany kurierem FedEx do drukarni w Millennium Print Group w celu wydrukowania ich. Karty są drukowane tutaj we wszystkich językach poza Azją, a następnie wysyłane na cały świat. Angielskie karty oraz europejskie drukowane są w Stanach Zjednoczonych. W drukarniach drukowany jest arkusz próbny w celu sprawdzenia kolorów kart. Po dokonaniu korekt tworzone są płyty wzorcowe dla każdego koloru, aż do 8 płyt. Płyty te zanurzane są w tuszu, aby wydrukować karty. Karty są następnie drukowane przy użyciu pras drukarskich o wartości 8,5 miliona dolarów, które mają 37 metrów długości. Każda prasa drukarska może wyprodukować do 26,62 miliona kart Pokémon dziennie lub 220 tysięcy dwustronnych arkuszy. Karty są drukowane razem na całym arkuszu, a każdy arkusz zawiera 11 na 11 kart, czyli łącznie 121 kart. Drukarnia wytwarza karton hologramowy z szybkością 15 tysięcy arkuszy dziennie. Powstaje to poprzez laminowanie holofolii na Bristolu. Karty holo drukowane są osobno. Powstają próbne wycięcia kart, aby sprawdzić, czy karty równo są wycinane poprzez maszynę. Karty wędrują następnie na taśmie produkcyjnej, a wycięte karty wyruszają w dalszą podróż. Karty są układane na stosy i losowo sprawdzane pod względem jakości. Maszyny następnie przycinają rogi kart, aby uzyskać zaokrąglone krawędzie. Grubość obramowania jest okresowo sprawdzana przez pracowników, aby zapewnić prawidłowe obcięcie obramowań kart. Karty są również losowo wyciągane w celu sprawdzenia jakości. Jeśli wszystko się zgadza, karty następnie pakowane są do kartonów i wysyłane w dalszą podróż, gdzie następnie trafią do boosterów. Kody do Pokémon TCG Online. Puste kody bez nadruku przechodzą przez taśmę produkcyjną. Następnie każdy unikatowy kod drukowany jest na kartach. Lampy ultrafioletowe przyspieszają proces wysychania tuszu. Następnie kamera sczytuje każdy kod i sprawdza poprawność kodów z tymi w bazie master. Jeśli zdarzy się, że jakiś kod nie będzie działał, karta zostaje odrzucona i jest niszczona.
Boostery. Po weryfikacji opakowań przez The Pokemon Company International nadruk wędruje na folię. Następnie folia z nadrukiem jest laminowana, a świstak siedzi i zawija ją w te sreberka. W ten sposób powstaje do 2,5 miliona opakowań dziennie. Folie zwijane są w gigantyczne rolki. Pakowanie kart. Wydrukowane karty i wysłane wcześniej do pakowania trafiają do sortowni, gdzie następnie pakowane są do boosterów. Wszystkie boostery są następnie ważone, aby sprawdzić, czy zostały poprawnie zapakowane. Boostery do booster boxów pakowane są ręcznie, następnie pakowane są w folię termokurczliwą. Z ciekawostek, polskie karty Pokémon również powstawały w Stanach Zjednoczonych. Były one drukowane w tej samej firmie. Tłumaczenie jednak powstawało inaczej. Udało mi się dowiedzieć, że jeden z tłumaczy używał skanów z Bulbapedii, następnie wysyłając polskie tłumaczenia do firmy TM Toys. To jest firma z siedzibą w Szczecinie, która 10 lat temu zajmowała się kartami Pokémon w Polsce. Niestety w naszym kraju powstały tylko dwa wydania kart. Były to serie Diament i Perła oraz dodatek drugi Diament i Perła Tajemne Skarby. Poza tymi dodatkami wyszły jedynie pierwsze talie tematyczne, czyli Strefa Inferno, Twardy Grunt oraz Królewski Szron, jak i również specjalny dziewięciokarciany set Pikachu World Collection w Japonii. Wyszedł on w wersji niebieskiej oraz zielonej, natomiast w Stanach Zjednoczonych wyszła seria Pikachu World Collection. I to są wszystkie karty, jakie zostały wyprodukowane w języku polskim. Przez te 20 lat udało mi się wszystkie zebrać, cały master set razem z kartami reverse, dzięki czemu posiadam kompletną kolekcję polskich kart, jakie tylko zostały wydane na świecie. Jeśli się podobało, zostaw koniecznie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, aby nie przegapić nowych filmów o Pokemonach. Pozdrawiam, cześć!